Gram tylko w grę. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Rzesza chyli się ku upadkowi. Malarz jest już coraz słabszy i nie może kontrolować tak wielkiego terytorium. Kto zostanie następcą wielkiego niemieckiego Cezara? Moi drodzy, u władzy pojawia się nowa osoba, czyli tak zwany Goering. Czy zasiądzie na tronie Rzeszy? Jedyną rzeczą, która tak naprawdę irytuje mnie w tej modyfikacji, to jest U I, bo jestem daltonistą i dosłownie nie jestem w stanie się tutaj odnaleźć, nie wiem, co się tutaj dzieje. Moi drodzy, tajni żołnierze uderzyli na wąsatego. Assassin strikes at Hilter, a house divided. Dom się dzieli, wąsaty już nie ma tyle mocy. W sumie, moi drodzy, to tu jest dużo ciekawych państw z ciekawymi drogami. Tutaj na T N O, jak i na Thousand Week Reichu. Jeżeli zobaczylibyście, moi drodzy, jeszcze jakiś odcinek, może z jakiegoś dzikiego państwa, dodajcie mi znać w komentarzach jakąś łapką w górę, że chcecie więcej, to będę nagrywał. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. I tutaj na tym modzie pojawia się nowa decyzja, żeby wybrać teraz następcę, więc wybiorę dwójeczkę, czyli Geringa, bo to jest nowa, nowa droga i nowe drzewko. Tutaj pojawia nam się teraz, moi drodzy, całkowicie nowe drzewko, którym możemy wspierać Geringa, tutaj tymi celami i wpływami. Jestem już w połowie drzewka, moi drodzy, i coraz bardziej wydaje mi się, że szykuje się na un-, nieuniknione. Chyba tutaj będzie mała domóweczka. Zobaczymy tylko, kto z nami zostanie, a kto nas zdradzi. Śmierć wąsatego, moi drodzy, jego obrazy już nigdy nie będą pokazywane i nie przejdą do historii jako sztuka. Wąsaty upada. Boże, ile ja się nacenzuruję w tym materiale. Uuu, w Serbii zaczyna się niezła zabawa, moi drodzy. Zaczyna się. Uuu, sperzyści powstają. Oj, oj, oj. Geringowcy powstają, czyli my w tym wypadku. Zaczyna się, moi drodzy, pojedynek w Reichu. Mam tylko nadzieję, że będę w stanie coś tutaj osiągnąć. Gdzie są moje armie? O Jezu, znowu na dwa fronty? Nine. Nine. Dosłownie nine. Dobra, muszę przeorganizować armię. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Jestem przygotowany do walki na trzy fronty. Mam nadzieję, że to się uda w jakikolwiek sposób. Niech dywizje moje się porozchodzą teraz po froncie. Zobaczymy. Tutaj jest, moi drodzy, defensywka też zrobiona. Dosyć mocna. Ja staram się używać formacji pancernych tylko w jednym celu, czyli dosłownie o, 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 jestem uderzany, ale poczekajcie. No, powinienem się utrzymać. Moje dywizje pancerne tutaj przybyły, więc postaramy się pozbyć północy. Później dopiero będziemy kombinować z resztą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Próbujemy zrobić tak, żeby ich po prostu przeciąć, ale mają mundury fajne. I ty, proszę pana, na królewiec, żeby jak najszybciej tutaj przejechać. Może się uda, fantastycznie. Jest super. Panowie już są prawie gotowi. Subcio. The Warsaw Uprising, moi drodzy, powstanie warszawskie zaczyna się pod rządami Emila. Ty, w sumie ciekawe, czy Polska ma tu drzewko. Królewiec odbity, dostałem event, moi drodzy, który daje mi stabilność.
Wszyscy się zaczynają buntować i zwracać przeciwko nam. To jest trochę nieciekawe. Ale z tego co widzę, to tereny szybko zdobywamy, więc raczej to długo nie potrwa. Chyba że już mi wjechali gdzieś. Nie, nie wjechali, dobra. Doślemy tutaj małe wsparcie na północ. Czechy zostały ze mną. E, to chociaż tyle. Dobrze, chyba to nam się udało, moi drodzy, już podbić, zdobyć. Ostatnia prowincja. Mogę resztę sił przerzucać na inny odcinek frontu. Teraz mam wrażenie. O, tutaj jest buncik. Kolejne powstanie, no to znowu trzeba wysyłać naszych biednych chłopaków, nie? Dobrze, róbmy sobie też cele narodowe, moi drodzy, żeby podbijać sobie stabilność i tak dalej. Postaramy się tutaj te formacje pancerne przenieść, ale zrobimy w innym stylu to może troszeczkę. Czyli przydzielimy tutaj generałów i ustawimy taki front z dywizjami, moi drodzy, pancernymi. Niech one się szybko przeniosą po prostu jak najszybciej. Zbierzmy trochę paliwa, bo też go nie będziemy mieli. Gdzie dwóch się bije, tam, no w tym wypadku nie Polak korzysta, bo jesteśmy tutaj po innej stronie. Dostaliśmy jeszcze wojsko, więc fantastycznie. Spróbujemy dokonać jakiegokolwiek małego okrążenia, ale wątpię, że to wyjdzie. I spróbujmy, moi drodzy, jakkolwiek tutaj przejść. To może być spoko i chociaż będą mieli mniej dywizji na froncie. Dobra, super. Jedno okrążenie już, moi drodzy, jest. Pierwsze okrążenie tej wojny domowej można uznać za sukces. I teraz wiecie co? Wjedziemy na pełnej goździe, bo oni nie powinni mnie być w stanie zatrzymać, a ja powinienem sobie tutaj superancko poradzić i postarać się ich skapitulować. I tak jak sądziłem, moi drodzy, że front bez żadnego problemu zostanie przełamany w jednym miejscu, już później będziemy się rozjeżdżać. Mam tylko nadzieję, że dużo celi mi się uda zrobić z drzewka, bo długofalowo to było lepsze dla mnie i mojego kraju. O, moi drodzy, udało się skapitulować jednego wroga, dosłownie, ale powstaje nam tutaj drugi. Ja już wysyłam dywizję na granicę. Sądzę, że będę w stanie ich zniszczyć, tak naprawdę. Teraz się szykujemy do ostatecznej ofensywy. Zgromadziłem paliwo na paręnaście dni, więc możemy się jedynie tylko i wyłącznie modlić. Puszczamy przed siebie akcję i nasze dywizje. Nasze chłopaki już się przebijają gdzieniegdzie. Tutaj też puszczę moją piechotę. Może zajmiemy, zajmiemy Hamburg i to będzie jakiś ważny cel, że oni dostaną jakieś minusy. Cholera wie. Ale ty, ładnie się przebijamy tak naprawdę. Tutaj przejść w głąb Niemiec będzie dosyć prosto. I chyba udało nam się wygrać w ten sposób, moi drodzy, walkę o Germanię. Wiecie co? Ja tutaj spróbuję ich może troszeczkę okrążyć. To by na pewno pomogło. No chociaż te mniej pięć dywizji na froncie to i tak będzie dla mnie ogromna rzecz. Chciałbym też z tego miejsca oficjalnie przeprosić wszystkich fanboyów, fanów T N O, że niszczę wasze marzenia i niszczę szpera. No ale niestety taka jest modyfikacja, tak? Ja wiem, że chłop sobie chciał po prostu pobudować, no ale musicie mi wybaczyć. A, i osoba, która wyszukała mi content na tej modyfikacji, kazała mi pozdrowić szperka jagodowego. Pozdrawiam bardzo serdecznie, cokolwiek to znaczy. Oj, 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 moi drodzy, właśnie wygrałem domóweczkę. Germania surrenders to Goering. Grossgermanischen Reich. Okej, Niemcy mieli dziwne nazwy. Moi drodzy, tutaj pojawia nam się po domówce w ogóle całkowicie inne drzewko. Tu jest wielka czystka, zdobywanie władzy. Tutaj mamy pomóc Afryce, ale to, to się nie będę zbytnio angażował. Moi drodzy, po zrobieniu praktycznie całego drzewka, tutaj mam four-year industrial plan i będziemy odbudowywać Reich, że tak powiem, a później będziemy mieli cele podbojowe na cały nowy, moi drodzy, świat i całą nową Europę. O, odblokowało nam się całkowicie nowe drzewko i musimy tutaj, moi drodzy, się, że tak powiem, usprawnić gospodarczo, bo inaczej może być troszeczkę problematycznie, mimo że jesteśmy dosyć silni. Moi drodzy, Jestem przygotowany, preparation for the army zrobione. Nowe drzewuszko na armię jest tutaj po lewej, ale my robimy War Plan Zero. Dobra, moi drodzy, War Plan Zero jest właśnie robiony, zaraz się zrobi. O, i to odblokowało, moi drodzy, kolejne poszczególne drzewka, czyli Zero Plan, The Reformation Begins. I później będziemy mogli robić Operation, moi drodzy, Moltke i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, pierwszy cel został zrobiony, teraz drugi. Pierw sobie, moi drodzy, zrobimy tutaj wszystkie cele i później będziemy mieli decyzję. Super, wszystkie cele, moi drodzy, zrobione, więc wiecie co? Wydaje mi się, że zaczniemy powoli. Ultimatum od razu do Słowacji, marsz na Bratysławę. No, zrobiłbym, ale zrobię pierw ultimatum. No dywizji mam tyle, że nawet nie muszę planu ustawiać obecnie. Marsz na Bratysławę, moi drodzy, i Fate of Poles, rząd czasowy, tymczasowy Rzeczpospolitej does not exist. Egzystuje. Zrobimy sobie te dwa cele. Wiecie co, ja się bardziej tutaj przygotuję, mi się wydaje, na Polskę, bo ona będzie chyba silniejsza. Okej, interweniujemy obecnie na Słowacji. Benz, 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 dzień dobry. Boże, ale modele czołgów tu fajnie wyglądają. No to raczej ciężkie nie będzie, no i też się tak spodziewałem. Spróbujemy wjechać siłami pancernymi od południa i po prostu zmiażdżyć Polskę na samej granicy. O, wjeżdżamy w Polskę i tak jak sądziłem, Polacy za bardzo tutaj nie zawalczą. To będzie dosyć szybkie. Okej, zajęci. Witamy w Rzeszy. Dania została wciągnięta, moi drodzy, do nas po prostu. Teraz będzie ultimatum do Holandii. Ona się raczej nie zgodzi. O właśnie, tak jak sądziłem. Więc tu, tutaj sobie wejdziemy. Marsz na Kopenhagę, fantastycznie. Holandia już została... O Jezus, jak szybko. Ty, panowie, się nawet nie spodziewałem, nie? Czy Luftwaffe działa? Działa, super. Musimy też, moi drodzy, pomóc tutaj naszemu papecikowi państw bałtyckich, tak jakby. Pomożemy mu, bo tu widzę, mu nie za dobrze szło. Reichskomisariaty niestety tutaj walczyły między sobą. Moje dywizje są już w drodze i raczej ich praktycznie rozjedziemy. Z tego co widzę, jestem już na miejscu, więc zaczynamy. Udało nam się, moi drodzy, załatwić tutaj ten problem. Jest super. Po zrealizowaniu, moi drodzy, plan zero, czy planu O, możemy robić teraz plan A, więc lecimy. O Jezus, ogromne jest to drzewko na plan A. Tutaj w drzewkach, moi drodzy, mogę wybierać opcje jakieś pro, typu pogadajmy z nimi, postarajmy się, zróbmy coś i tak dalej, ale w sumie po co, jak mogę wybrać Quick War i się po prostu po nich przejechać w sekundę. Czas na Rumunię, moi drodzy. Mam nadzieję, że Rumunia będzie, jakby wam to powiedzieć, dobrze nastawiona do włączenia z powrotem do naszego terytorium. Los, moi drodzy, zdrajców, czyli widzę, Rzesza chyba nie zapomniała rumuńskiej zmiany stron, jeżeli miała miejsce oczywiście w tym lore. Jest. Ofensywa, moi drodzy, ruszyła. Rumunia raczej też by nie będzie problemem. No tutaj będzie wielkie jednoczenie i widzę, że, moi drodzy, Rosja i Sowieci w ogóle też się jednoczą, więc to może być problem i zobaczymy, co będzie ze Stanami Zjednoczonymi. Ale ładnie zbustowaliśmy, moi drodzy, wielkiego papecika, nie? Dobra, czas się zająć, moi drodzy, Ukrainą. Wydaje mi się, że raczej problemów tutaj zbytnio dużych mieć nie będziemy. Jest i mamy, moi drodzy, decyzję. Reestablish. Siadło. Jeszcze zaprosimy, moi drodzy, do siebie Kaukaz. Zobaczymy. Mam nadzieję, że... O, no i super. No i panowie. I tutaj jednak myślałem, że to chodzi o Ukrainę, a to jest, moi drodzy, Moskwa. I będziemy na Moskwę ruszać. Przygotujemy się. Wydaje mi się, że podbój powinien być szybki. Niemiecki buldożer, moi drodzy, rusza na Moskwę. Oczywiście muszę sobie tutaj moich kolegów wezwać do wojny. Bum, bum.
Witamy. No i chyba to też będzie, moi drodzy, przechadzka po parku. Tak dosłownie, bo widzę, że oni nawet nie mają jeszcze na tyle wojska, żeby byli w stanie mnie zatrzymać w ogóle. Widzę, że wojska tutaj tego Reichskomisariatu ogromne raczej nie będą, pewnie mieli jakieś ograniczenia, więc po prostu się po nich przejadę. Lecimy już po prostu na Moskwę, żeby postarać się to jak najszybciej zaanektować i szykować się na silniejszych przeciwników. Z racji, że, moi drodzy, wojna z tym Reichskomisariatem idzie cholernie łatwo, ja tutaj przemieściłem dwanaście dywizji i zrobiłem właśnie cel Invade Bulgaria. Właśnie o to chodzi, żeby sobie w nich tutaj wjechać. To raczej będzie taki fajny mały kąseczek. Właśnie o to chodzi. dwanaście dywizji w zupełności wystarczyło, wojsk zmotomechanizowanych. O, i chyba, moi drodzy, mamy koniec Moskwy. Super. No i mamy już swoją podległą marionetkę. O to mi chodziło, moi drodzy. Lud Moskowie. No, a na razie. No i tutaj będzie, moi drodzy, trzeba rozwiązać problem Denica, ponieważ on się zbuntował i ukradł nam flotę, a Reich o takich rzeczach, moi drodzy, nie zapomina, więc albo oddajesz gnoju, albo wjeżdżam tam moimi leopardami. No i ruszamy, moi drodzy. Ruszyli. Ojej. Dobra, bum, bum, bum. Cyk, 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 cyk. Byłem pierwszy. No, nie ukrywając, jestem troszeczkę zaskoczony, że Bułgarzy walczyli waleczniej i naprawdę lepiej niż komisariat, Reichskomisariat Moskowie, nie? Conquest of Bułgaria, witamy bardzo gorąco. No, tak jak na przykład na to patrzę, no to, moi drodzy, oj, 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 odbiliśmy kawał terenu. No i przy okazji tutaj czerwonych w Mac- z Macedonii wypchać, to jest mój tutaj patriotyczny obowiązek, że tak powiem, więc też to uczynię z chęcią. Bum, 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 dziękuję, dzień dobry. Moi drodzy, i teraz Lapland został ruszony i teraz będziemy robić Szwecja, Norwegia i tak dalej. Prosta piłka do Finlandii, albo giniecie, albo do mnie dołączycie. Ja jestem gotowy na wszystkie rozwiązania, choć wolałbym was pokojowo wcielić do mojego wielkiego kraju. Oj, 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 niestety mnie nie polubili, więc no, jakby to powiedzieć. Szkoda, szkoda, tak naprawdę szkoda. Myślałem, że się dogadamy, ale no, jeżeli chcą poczuć potęgę Blitzkriegu i wielkiego Wehrmachtu, to mogę im zafundować takie wrażenia, nie? Na dzisiejsze popołudnie. Już się będę powoli też przygotowywał na Szwecję, no bo to będzie praktycznie rzut beretem, no bo Finlandia, jak sami możecie zobaczyć, no, nie zaakceptowała mnie jako swojego kolegi, więc musiałem jej pomóc zaakceptować to, że jesteśmy kolegami. Wiecie co, zlecę sobie też werbunek z trzydziestu pięciu dywizji piechoty, bo ja nie wiem, z czym ja się tak do końca będę mierzył jeszcze w przyszłości, więc po prostu tutaj spróbuję. Jest Szwecja, ok? I teraz powiem tak, wybudowałem sobie specjalnie port do zaopatrzenia, bo wiem, że tutaj w Szwecji może być tragedia, jeżeli chodzi o suppliesy i jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, więc postaramy się jak najszybciej zająć tutaj te lotniska, ale ja sądzę, że to powinno przejść mimo ochrony i mimo bunkrów. No, panowie, pójdzie, pójdzie. Jak już się tutaj przebije, to te dywizje pancerne powinny sobie poradzić. No, nie byłbym sobą, gdyby coś się nie sknociło w tej kampanii. Tak, mądry wódz trzeciej Rzeszy nie zabezpieczył granicy ze Szwecją na południu i prawie weszli mi do Berlina, nie? Ale no to już Nie musimy w to wnikać. No ale powiem wam szczerze, że wygląda to dobrze, bo ja bym kompletnie nie pamiętał o tym, żeby iść tędy na Sztokholm, a tak sobie przypomniałem i szybciej zdobędę Sztokholm, bo tutaj jest infrastrukturowo, no to powiem wam tak, no na Podlasiu jest bardziej zaawansowana droga. U Reichskommissariat Skandynawien, więc moi drodzy, odnośnie Reichskommissariat Skandinawen, no to sprawa wygląda następująco, że Norwedzy chcą nauczyć się niemieckiego masowo. Mówili mi to, zaufajcie mi, chcą. Mamy Norwegię, moi drodzy. Bum, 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 bum. Kraj, wstań z biedy, ruska zemla. A nie, to nie ten roleplay. Szwajcaria, jesteś moja, biorę cię. Norwegia upadła, Szwecja upadła, Finlandia upadła, wszyscy upadli, ale wiecie co nie upadło? Wielki, nieśmiertelny i ponadczasowy sowiecki. Mogę robić plany, mogę robić przygotowania, ale moi drodzy, wielkość Rzeszy nie zna swoich granic tak naprawdę. I rozpoczęliśmy właśnie pokojowe bombardowanie i pokojowe przyjacielską interwencję tak naprawdę. I teraz moi żołnierze i ich czołgi będą musiały właśnie zainterweniować w Zurychu i w reszcie krajów i w Bernie. Mam nadzieję, że mają dużo pieniędzy, ja lubię pieniądze. I teraz, moi drodzy, czas na jedną z ważniejszych rzeczy, czyli Anglia tak naprawdę. I tutaj troszeczkę mam, moi drodzy, obiekcje, bo oni mają trochę floty. I ja niekoniecznie dbam o moją flotę i nie wiem, czy ona będzie w stanie coś zrobić. Dro- moi drodzy, wszystko jest gotowe, wszystko jest przygotowane, wszystko jest wystawione, czekamy. Oj, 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 moi drodzy, no nie będę ukrywał, to mi się troszeczkę nie podoba. Bomby na Big Bena, jakkolwiek to dziwnie zabrzmi. I moi drodzy, poszły nasze dywizje w ogóle, okej. Okej, tak naprawdę to ja sobie chyba lotnictwo nad Anglię po prostu przeniosę? Właśnie w ten sposób? Mhm. No i panowie, jednak ja tu zaplanowałem desant, pięćdziesiąt dywizji i się martwiłem, żeby tylko się przebić, a z tego co widzę tutaj, to wygląda to bardzo dobrze. Jeszcze reszta moich dywizji tutaj dopływa. Chyba to mamy, tylko muszę lotniczo na pewno wspierać ich, bo będzie bardzo źle, jak tego nie zrobię. Super. Czy ja mam wojnę ze Stanami Zjednoczonymi? Nie mam. Okej. I panowie, największe marzenie każdego tenofila właśnie się spełnia. Conquest of England, moi drodzy. Mamy zdobycie Anglii. Bum, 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 bum. Wiecie co, jeszcze tak dla świętego spokoju Irlandią sobie porozmawiamy i ze Szkocją. Właśnie tylko po to, moi drodzy. Dublin zostanie zajęty prawdopodobnie, chyba że moje dywizje spłyną. Został zajęty. Super. Bum, bum. Hej, tutaj też się na Szkocję przygotuję. I używamy teraz decyzji, no, moi drodzy, na Szkocję. Bum, bum, bum. Proszę wezwać do broni. Cyk, cyk, cyk. Witam. Irlandia to już też będzie raczej, mi się wydaje, tylko i wyłącznie sekunda. Progres, moi drodzy, podbojów. No powiem tak. Czeka mnie jeszcze chyba Francja, Związek Radziecki i Stany Zjednoczone. Teraz, moi drodzy, czas na plan B, czyli będzie kompletnie nowa gojda. Czyli to jest, moi drodzy, drzewko do Rosji, Iberii i Włoch. Po prostu. Falrod, okej. The Spanish Bit. Dobra, no to co, zaczniemy chyba od Falblau. Aby ominąć Francję, która jest pogrążona w wojnie domowej, specjalnie robię desant z Wielkiej Brytanii, moi drodzy. Możecie to doceniać. Mamy już porciki, mamy już dywizję. Let's go Hiszpania. No i Iberia została super zdobyta. Moi drodzy, Mamy cel na zdobycie Francji, ale Francja dopiero po Turcji, bo Turcja może być problemem przez swój teren tylko i wyłącznie. Dobra, moi drodzy, jest wjaździk, tylko jedyna bardzo irytująca rzecz, wzywanie tych marionetek osobno. Tak naprawdę. Bum, bum, bum. No ale zobaczcie, no to raczej pro... O Jezus. Nie, no jestem za silny. Sformowałem, moi drodzy, trzecią armię teraz na wjechanie we Francję. Bum, bum. Oczywiście wzywamy tutaj naszych kolegów z Hiszpanii do pomocy, mimo że pomocy żadnej mi udzielać nie będą, to po prostu my się musimy przejechać po Francji. I teraz ja nie robię tych, wiecie, celi i tak dalej, jakieś tam, o, compliance, nie compliance, eventy. Moi drodzy, ja po prostu jadę przed siebie, nie? Żeby zdominować cały świat. Jezus, moi drodzy, Falrod, ty, to tutaj Russian People's Union. Jezu, ej chłopie, kto wam pozwolił tutaj być Russian People Union w ogóle? W ogóle taka ciekawostka, panowie. Nowa Polska jest w Kazachstanie. Pamiętam, że kiedyś wyskoczyło na YouTubie i pisali mi ludzie, siema, kiedy zagrasz Nową Polską w Kazachstanie na nowoczesnym dniu, wow! I ja miałem takie, Boże, bo spłonę dosłownie. Ale ty, weźcie ktoś, zróbcie drzewko na Nową Polskę. Zrobimy takie lore, że Jaruzelski się tam urodzi po prostu i z Kazachstanu będzie niósł rewolucję na Paryż. O Jezus, o Jezus. Panowie, Polska zdobyła Kazachstan, ale wyzwoliła dwie marionetki, Rudolf i Marian rządzą Kazachstanem. Ty, ale Ruscy już jakąś walkę postawili, muszę powiedzieć. Najwaleczniejsza chyba z, kam z kampanii moich, tak naprawdę. Ale no, na długo im to nie da, bo moje czołgi są po prostu zbyt prędkie, że tak powiem, zbyt szybkie. O, ale tu sowiecka armia właśnie spłynęła w tym kotle. No i zostali zniszczeni, to mi się podoba, panowie. Moi drodzy, podbiłem ich i nie dostałem żadnego eventu, tak naprawdę, nie wiem dlaczego. Przeniosłem sobie wojska na Ukrainę, moi drodzy, i będę teraz wjeżdżał we Włochy. Jest. No i moi drodzy, wjazd we Włochy. Fantastycznie. I po Włochach War Plan C. I widzicie? Mam błąd. We have succeeded the conquest of Russia. Moi drodzy, nie wiem, co teraz zrobić. We have succeeded conquest of Russia i podbiłem Ro- Rosję i co? O Jezus, tutaj to jest, moi drodzy, rozerwanie na Bałkanach. Ciekawi mnie, ile armii tutaj było włoskiej. Tutaj się już oczywiście wszystko automatycznie pisuje. A we Włoszech to już jest raczej chillerka, utopia, że tak powiem. O, i zobaczcie, podbiłem Włochy i dostaję automatycznie The Peace Conference is over, the Conquest of Italy, bla, bla, bla. W Rosji czegoś takiego nie miałem. Specjalnie przygotowałem trzecią armię, żeby podbić Rosję i zobaczcie, i nic. A tutaj Italian Socialist, marionetka, bla, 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 jest, jest spoko. Muszę wrzucić, moi drodzy, fokus no checksa, tak naprawdę, bo nie zaliczyło mi ruskich do podboju, a chcę dalej kontynuować odcinek. Uuu, moi drodzy, plan C to wygląda naprawdę, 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 moi drodzy, dziko. Fall Viking, okej. Islandia i Faroe Island. Raczej się tym nie będę zajmował. Czas, moi drodzy, na Burgundię. Gdyby były włączone atomówki, to w tym momencie prawdopodobnie rozpoczęłaby się wojna atomowa i cały, cały świat by zniknął, tak? Pogrążył się w zagładzie i tak dalej. Tak jak było kiedyś, moi drodzy. Czas na zjednoczenie, czas na zdobycie. Dokładnie. The Burgundian Invasion.
Zaczyna się. I tak jak mówiłem wcześniej, gdyby były włączone bomby atomowe albo tak naprawdę full ustawienia T N O, świat pogrążyłby się w wojnie atomowej. No ale na szczęście nie ma włączonych i możemy po prostu obalić tego dziwnego pana w okularach. O, ty, wiecie, że zdobyłem Burgundię i wyskoczył mi event Peace in Indonesia? No to spoko, nie? Tak naprawdę. Dobra, ty, udało się, witamy. Uuu, został pokonany. Jezus, tu pisze Flatten North Paris, a ja przeczytałem Flatten N-word Paris. Jezus. America! Moi drodzy, będziemy na Stany Zjednoczone teraz się przygotowywać. Fall Viking i tak dalej. Albo nie Fall Viking. Po prostu się przygotujemy na U S A. O, moi drodzy, wakacje na Kubie. Na morze z Kubą. Chłopaki, płynąć na Kubę. Musimy wpłynąć do Kuby i później do Miami. Wielka walka, moi drodzy, o port w Hawanie. Niestety chyba. Jest, mamy to, moi drodzy. Jest, tak, toć na towarzysze. Porcik zdobyty. Kuba też zostanie zdobyty teraz. Fiu, fiu. Jest, moi drodzy, jesteśmy w stanie wojny. A Drive for Freedom i no powiem tak, jest troszeczkę patolka, bo mamy tutaj attrition ogromne wręcz. Tak naprawdę staram się utrzymać tutaj dominację powietrzną. Nie wiem, czy to coś da. Jeżeli zajmę chociaż jeden port, to będzie to najlepsza, dosłownie najlepsza sytuacja dla mnie w moim życiu. No i mamy Miami. Okej. Fantastycznie. Mamy przyczółek, moi drodzy, z jednym portem. Oczywiście attrition będzie ogromne, to nawet nie ma co się oszukiwać, więc ustawimy jedną armię na podróż po Ameryce. Druga armia też już będzie leciała do Ameryki i na razie będą leciały dwie armie, a ja rozpocznę minus sto procent stabilności, no bo mogę, panowie. Ja to oczywiście anuluję i oczywiście zaczniemy budować jeszcze, moi drodzy, tutaj porty. Dosłownie porty potrzebujemy wymaksować, bo będzie tragedia. Trzeba tylko coś zajmować wyżej. Mam nadzieję, że to jak, jakkolwiek wyjdzie. Zobaczymy, nie? Dywizje przybywają, Amerykanie mają mało wojska, ale ja się boję, że attrition mnie zniszczy. Ale płynie tutaj sześćdziesiąt dywizji. Jezu. Jeżeli byśmy zajęli jeszcze jakieś prowincje, nawet w powietrzu dominujemy przez... Ty, nawet to idzie jakoś okej. Nawet nam się coś udaje. Patrzcie, mam jeszcze bardzo dużo basic jetów, nie? Do, do closer supportingu tutaj nad Ameryką. Kasów mam dużo, więc może te kasy też na przykład, jakby to powiedzieć, pomogą w jakimś stopniu. Wyślemy tutaj maszyny. One powinny dużo dać. Tak, mamy kolejny port, panowie. Trzeba się rozejść, bo suppliesy tutaj wyglądają tragicznie. Nasze floty pływają, ale tragedia jest zaopatrzeniowa. O Jezu, o Jezus. Ale powiem wam szczerze, dobrze idzie. Dobrze idzie, nie spodziewałem się takiego sukcesu w Ameryce. Tutaj jest kolejny port, kolejny port, zajmujemy coraz więcej. Tutaj się jeszcze budują porty. No powiem tak, jeżeli będziemy w stanie się rozjechać i rozejść i zająć jeszcze dodatkowe porty jak najszybciej. Zobaczcie, kolejna walka o prowincję. Jezus, ale mają statystyki te czołgi. Ale udaje nam się bez problemu to wygrać. Ty, fantastycznie. To ja teraz lotnictwo przydzielę całkowicie do tej armii i niech oni tutaj działają. Po prostu. Oni powinni tutaj troszeczkę może chociaż zabezpieczyć te tereny. Mamy kolejny port i robi się już coraz lepiej zaopatrzeniowo, zobaczcie. Coraz lepiej. Zaraz wprowadzę trzecią armię do Stanów Zjednoczonych, ale dopiero jak zajmiemy jeszcze więcej terenu, jeszcze więcej miast, bo z tego co widzę, to jest naprawdę fantastycznie. Dobrze, po zajęciu takiego terenu i ustabilizowaniu mniej więcej sytuacji zaopatrzeniowej wprowadzam, moi drodzy, trzecią armię, która już czekała na Kubie. Tutaj dokładnie była przeprowadzona. Tutaj poszedł desant, ale o Jezus Maria.
Dobra, to spróbujemy to odepchać. Trzecia armia zostaje wprowadzona do Stanów Zjednoczonych i to już raczej będzie koniec Ameryki, tak naprawdę. Bo dywizji mamy o wiele więcej i o wiele silniejsze mamy wojsko. Trzeba tylko czekać dosłownie na dokończenie roboty. O, tutaj cztery dywizje Amerykanów już wyparowywują, no to goodbye, panowie, goodbye. Kolejne porty wpadają w moją kontrolę. Nie, no już zaopatrz... O Jezus, pięknie to wygląda. Pięknie. Szybka inwazja i przede wszystkim skuteczna. Ciekawe, czy będzie coś po zajęciu Waszyngtonu. To kurde, fajnie by było jakiś klimatyczny ewencik, ale jeszcze nic nie ma. Chyba będzie aneksja Stanów Zjednoczonych już za niedługo. O, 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 czy to jest to, czy to jest to, czy to jest to? Uwaga, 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 uwaga. Tak jest, moi drodzy. The Conquest of America. Udało nam się, wszystko pięknie opisane. Zobaczymy, co się teraz wydarzy. Mamy to. America is ours, moi drodzy. Nikt już przeciwko nam nie stanie do obrony ani do walki. Mamy cały świat. Mógłbym jeszcze wjechać w Chiny. Szkoda, że mi się ta Rosja spieprzyła tak naprawdę, ale mamy to. Gering włada całym światem. Dziękuję za uwagę. Zostawcie lajka i sprawdźcie te materiały, które wam się teraz wyświetlają i wydaje mi się, że wam się no na pewno spodobają.